Dziadek?
Liza?
Wyglądasz jak z rodziny królewskiej.
Jak mnie znalazłaś?
No, ja jestem urodzonym detektywem.
Czy mama lubi kwiaty?
Dziadek, przywiozłeś jej nerkę. Jak dla mnie to już jest sam w sobie super gest, naprawdę.
A co mama myśli o moim przyjeździe?
Ja nie chcę na niego patrzeć, zabierzcie go stąd!
Siostro, pomoc!
Ty mnie znasz od dwóch tygodni, co?
Chcę ci pomóc.
A dlaczego ci teraz zależy na budowaniu jakiejś więzi?
Po prostu potrzebuję czasu, nie?
Przygotowujesz przedstawienie?
Dzień dobry, panowie! Ci ludzie zostali bez środków do życia, a my wiemy, jak im pomóc.
Przez ponad trzydzieści lat pracowałem w teatrze. A może jednak się przydam?
Nerka nie robi z nas taty i córki. Ja nic o tobie nie wiem.
Chciałaś wiedzieć, kim jestem. To ja, Loretta.
Bo jesteś transwestytą.
Jestem drag queen. To nie jest to samo.
Wszyscy się czegoś boimy.
Ja mam swoje życie we Francji, wy macie swoje tutaj. Ale nie ma takiej siły, która by mnie teraz stąd przepędziła.
My teraz tutaj potrzebujemy dużo światła. Ludzie pokochają Lorettę, tylko pozwól im ją zobaczyć. Bo ja w ciebie wierzę.
Oh mon Dieu, ce trottoir, c'est pas des trottoirs, c'est un vrai parcours de sport.